Cześć, dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na projekt DENKO z pustymi opakowaniami po kosmetykach, które zużyłam jeszcze w starym roku. Nie powinnam z tymi śmieciami przechodzić już w nowy rok, ale chciałam dla Was ten filmik nagrać, dlatego też jestem. Mam tutaj wszystkie puste opakowanie w tej torbie i tutaj jeszcze gdzieniegdzie takie maleństwa sobie już powykładałam. Sama lubię oglądać projekty DENKO, dlatego że zauważyłam, że bardzo często w takich projektach DENKO dziewczyny pokazują kosmetyki, których wcześniej w swoich filmach nie pokazywały, dlatego też u mnie dzisiaj będzie podobnie. Będą kosmetyki, które pojawiły się gdzieś od czasu do czasu w jakichś moich, w jakichś moich filmach, natomiast niektóre też będą takie, których wcześniej nie pokazywałam. I zacznę od najmniej kosmetycznej rzeczy, a od płynu naturalnego, uniwersalnego o zapachu bambusa marki Job do czyszczenia różnych powierzchni. Ja używałam tego płynu tylko i wyłącznie do sprzątania w łazience. Nie wiem, jak radzi sobie z jakimiś większymi zabrudzeniami, dlatego że ja starałam się no, nie doprowadzać do jakichś no, dużego bałaganu i dużego brudu, ale fajnie sprawdzał się do czyszczenia umywalki, toalety, bidetu, do spryskania też pod, pod prysznicem. Bardzo fajny, niechemiczny zapach, także bardzo gorąco polecam. Zużyłam również, słuchajcie, piankę do mycia twarzy z marki The Body Shop, aloesową. Bardzo dobrze, dobra pianka, świetnie myjąca, nie wysuszająca twarzy. I co najważniejsze, ta pianka była taka bardzo mocno puszysta. Jedyny może minus jest tego, że jest taka średnio wydajna, ale ogólnie była naprawdę bardzo dobra. Zużyłam również naturalny balsam do ciała, granat i jagody Goi, Goji, Bibio Ewy Chodakowskiej, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Chciałam Wam powiedzieć, że to był bardzo dobry balsam o niezwykle delikatnym zapachu. Bardzo dobrze nawilżający, szybko wchłaniający się. Lubię te kosmetyki. Myślę, że za jakiś czas na pewno do tego balsamu wrócę. I to jest taki balsam, powiem Wam szczerze, który jest idealny na cieplejsze miesiące. Zużyłam również, o, coś mi tutaj leci, brązującą piankę do ciała z Bielendy i ona była ok. Nie zostawiała żadnych smug na, na ciele. W połączeniu jeszcze z rękawicą właśnie do takich piankowych samoopalaczy naprawdę dawała piękne efekty. Natomiast coś dziwnego się zaczęło z nią dziać, bo właśnie na samym końcu, mimo tego, że ona nie była przeterminowana, to po prostu ta piana jakby nie chciała wychodzić. Tu mam bardzo też fajny, ciekawy kosmetyk, to jest winogronowy peeling do ciała z zmielonymi pestkami winogron, olejem winogronowym i z witaminą E. Tu mam napisane, że jest wyłącznie do kupienia w gabinetach kosmetycznych i ja go, powiem Wam szczerze, też dostałam w prezencie, dlatego też nie powiem Wam, gdzie można go normalnie kupić. I to był taki bardzo niepozorny peeling, dlatego że jak go otworzyłam, to on był w taką jakby taka galaretka i w niej były jakby nakrapiane takie kropeczki.
I przyznam Wam się szczerze, że myślałam, że on w ogóle nie będzie działał, natomiast to, jakim był rewelacyjnym zdzierakiem i jak fantastycznie usuwał martwy, martwy naskórek, to było coś fantastycznego. Te drobinki były bardzo mocno ścierające, także jeśli mielibyście możliwość gdzieś dostać ten peeling, to bardzo gorąco Wam go polecam. Mam tutaj kolejne opakowanie kosmetyku marki Yope, naturalne mydło do rąk, co prawda dla dzieci, ale ja bardzo lubię te mydełka, tu akurat był nagietek, bardzo delikatne, niepodrażniające, nie wysuszające dłoni, więc czego chcieć więcej. Zużyłam również moje ukochane złuszczające, jak to mówię, skarpetki, czyli maska do stóp. Staram się raz na pół roku takie złuszczające skarpetki zakładać na swoje stopy. Uważam, że daje naprawdę rewelacyjne efekty i skóra w większości ta, która ma być usunięta i złuszczona z tych stóp, faktycznie jest. I Sana Young, i to jest ten um, peeling z białkiem jaj. Um, Robiłam filmik z całą serią tą właśnie z białkiem jaj. Jeśli, jeśli jeszcze jej nie widzieliście, to Wam gorąco polecam. Peeling bardzo dobry, bardzo dobrze ścierający, taki kremowy, z dość mocno, mocno ścierającymi drobinkami, więc przy bardzo wrażliwych cerach nie polecałabym tego peelingu, ale przy takim delikatnym, przy delikatnym wykonaniu tego peelingu myślę, że jest też ok. Zużyłam również masło do ciała z Douglasa, z żurawiną i akai i powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, czy ono jest jeszcze w sprzedaży, ale to było niesamowite masło o konsystencji, nawet zostawiłam tutaj takiej, słuchajcie, różowej, nie wiem, czy to widać, bardzo gęste, niezwykle treściwe, bardzo dobrze natłuszczające i nawilżające, o przepięknym zapachu. Nie wiem, czy jest jeszcze w sprzedaży, słuchajcie, ja je kupiłam za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc naprawdę niewiele kosztowało, ale to było coś niesamowitego, więc jeśli, o, może tak Wam pokażę, bo to jest białe opakowanie, jeśli byście je znaleźli w Douglasie, to kupujcie, jest naprawdę rewelacyjne. Kolejna rzecz to pianka do twarzy i to jest ta botaniczna pianka myjąca z marki Nacomi. Bardzo dobra, delikatna, do wszystkich wrażliwych, naczynkowych cer. Świetnie się sprawdzała. Nie jest to pianka do usuwania całego makijażu, takiego przed demakijażem, dlatego że ona nie da rady. Natomiast to jest niesamowicie przyjemne dopełnienie właśnie takiego właśnie pierwszego demakijażu, później nawet mycia twarzy żelem i ta pianka jest po prostu takim cudownym, delikatnym dopełnieniem. Rewelacyjny kosmetyk. Mam tutaj również kolejny kosmetyk z Nacomi i to jest dwufazowy płyn do demakijażu. O tym um, kosmetyku robiłam porównanie go z z innym płynem micelarnym, chyba też będzie opakowanie zaraz po nim. Bardzo dobre płyny do zmywania właśnie makijażu. Ten akurat był dwufazowy z rokitnikiem. Mleko owsiane marka Joop, naturalny szampon do włosów i w przypadku tego szamponu i w ogóle kosmetyków marki Joop ja je lubię, natomiast ten szampon był poprawny, natomiast zauważyłam, że im miałam dłuższe włosy, to te szampony, i zauważam to z każdym dniem, te szampony wszystkie z takimi lepszymi składami jednak nie do końca się u mnie sprawdzają. W tym momencie ja potrzebuję szamponów, które jednak posiadają e, no, te wszystkie substancje, przed którymi jesteśmy e, przestrzegani i e, lubię, jak te włosy są w tym momencie takie delikatnie dociążone, ale nie obciążone, a jednak przy szamponach z mm, troszeczkę lepszymi składami to takiego efektu nie uzyskuję, ale szampon był jak najbardziej poprawny. Nivea płyn micelarny do cery wrażliwej i nadwrażliwej. Powiem szczerze, że to było ogromne zaskoczenie. Niesamowicie dobry płyn micelarny, rewelacyjnie usuwający, naprawdę bardzo mocny i taki ciężki makijaż, także gorąco polecam. Następne puste opakowanie jest po wodzie micelarnej z Alverde. To jest kosmetyk z D M u, z biolimonką i biojabłkiem. Rewelacyjny kosmetyk. Nie pamiętam, od kogo go dostałam, ale to naprawdę był rewelacyjny kosmetyk, świetnie odświeżający i moim zdaniem też idealny dla cer y, przetłuszczających się. To było naprawdę y, coś niesamowitego i gdybym mogła wrócić do tego kosmetyku, to na pewno bym do niego wróciła. Tu jest ten drugi y, płyn micelarny do demakijażu, który robiłam z porównaniem tego drugiego, który Wam przed chwilą pokazywałam, z rokitnikiem. Bardzo dobry kosmetyk, świetnie usuwający makijaż. Zresztą na tym filmie, gdzie porównywałam te dwa kosmetyki, możecie to zobaczyć. Też Wam to podlinkuję. Tutaj jest taka natychmiastowa regeneracja z Pantene Pro V. Bardzo dobra odżywka w sprayu, naprawdę. Myślę, że mogłabym do niej wrócić. Zresztą ja bardzo lubię w ostatnim czasie właśnie szampony Pantene Pro V i odżywki. Mój ukochany samoopalacz Sun Ozone z Rossmanna, najtańszy, moim zdaniem najlepszy w sprayu, nie pozostawia żadnych smug. Ehm, Uwielbiam go, chociaż mam mnóstwo innych samoopalaczy, dużo droższych, to mimo wszystko za każdym razem właśnie wracam do niego. Ekoreceptura by Stara Mydlarnia, witamina C, czyli to jest takie serum rozjaśniające na, no, na noc. Chciałam Wam powiedzieć, że o ile byłam zadowolona z efektów, jakie dawało pierwsze, drugie opakowanie, to przy trzecim właśnie tym opakowaniu już tych efektów nie widziałam. Na pewno do niego nie wrócę, um, bo po prostu dlatego, że tych efektów nie widziałam. Nie wiem, czy, czy, czy po prostu już jak Moja cera się już zmęczyła tym, tym serum, nie, nie wiem, trudno powiedzieć. Bielenda bawełna wzmacnia rzęsy, dwufazowy do, y, płyn do demakijażu oczu. Nie zauważyłam, żeby wzmacniał y, rzęsy. Był poprawny, ale na pewno do niego nie wrócę. Mam w tym momencie swój ulubiony z Bielendy, ten y, kokosowy, o którym Wam często mówię. No i takie maleństwa. Deo z Bibio Ewy Chodakowskiej. Granat i jagody goi w ulubieńcach roku. Mówiłam Wam o nim, uwielbiam go i na pewno będę kupować kolejne opakowania. Podoba mi się to, że one są delikatne, nie podrażniają pod pachami delikatnej skóry, też właśnie delikatnie pachną, no i działają. Kolejne zużyte opakowanie jest po serum z Dermiki, które fantastycznie wygładzało, nawilżało i powiedziałabym nawet delikatnie natłuszczało moją buzię. Ja stosowałam je w pielęgnacji wieczornej. Miałam wrażenie, że w momencie, kiedy to serum stykało się ze skórą, ono delikatnie właśnie zamieniało swoją konsystencję na taką lekko olejkową. Natomiast strasznie nie podobał mi się zapach w tym serum, dlatego też do niego nie wrócę. Serum nawilżające z Bielendy. Bardzo dobry kosmetyk, naprawdę bardzo dobry kosmetyk, ale to, co mi się w nim nie podobało, to że ta konsystencja była lekko lepka, ale w pielęgnacji wieczornej czy też porannej bardzo dobrze to serum się u mnie sprawdzało. Mam tu jeszcze jedną rzecz z pielęgnacji, bo za chwilę pokażę Wam zdenkowane kosmetyki z kolorówki i mam tutaj takie serum, już Wam przeczytam dokładnie, jak ono się nazywa. Serum, intensywne serum przeciwdziałające puszeniu się włosom. Londa Professional. Miałam jeszcze z tej serii szampon do włosów. W połączeniu właśnie z szamponem dawał rewelacyjne efekty. Ten zestaw kupiłam w sklepie Hair Store. Rewelacyjny, naprawdę włosy się nie puszyły, a ja coś na ten temat mogę powiedzieć. E, dajcie mi chwilę, ja teraz ogarnę sobie tylko te puste opakowania i zaraz do Was wracam. Także kochani, już jestem. E, ultra lekki, półtransparentny puder do twarzy, e, Wibo bananowy, bardzo dobry puder. E, świetnie utrzymujący się na twarzy, trzymający w ryzach e, makijaż. Na obecną chwilę go nie kupię po raz kolejny, dlatego że mam zupełnie inne kosmetyki, o czym przekonacie się w filmie z ulubieńcami poprzedniego roku. Sporo się zmieniło w moim makijażu, sporo też kosmetyków będę się chciała w najbliższym czasie pozbyć. Jeśli chodzi o podkłady, to fantastycznym podkładem był podkład Lirene Stay Cover, długotrwały podkład kryjący. Ja miałam go akurat w numerze trzysta jeden jasny. Zawsze używam tego podkładu w okresie wakacyjnym. Ten podkład mi już kilka lat temu został polecony przez Kasię Siarkę, za co jej bardzo dziękuję. I to jest dziwne, że ja pracując w warunkach dość specyficznych w lecie, gdzie jest ciepło, pracuję też przy otwartej kuchni, To mogę Wam powiedzieć, że ten podkład sprawdza się rewelacyjnie, naprawdę. I za każdym razem, kiedy zaczyna się sezon letni, to ja ten podkład kupuję. I tu mam kolejny podkład, który też na pewno kupię. Max Factor Radiant Lift, ale kupię go już w innym odcieniu. Ten miałam w kolorze pięćdziesiąt pięć Golden Natural. I to jest podkład, który fantastycznie wygląda na twarzy. Myślę, że mogłabym go porównać z wieloma innymi, dużo droższymi podkładami. Dlatego też jeśli będzie jakaś może promocja w Rossmannie na kolorówkę, to na pewno kupię ten podkład po raz kolejny. Natomiast tego podkładu chyba już nie kupię. Bourjois Healthy Mix. I o ile użyłam, zużyłam już kilka opakowań tego podkładu, to myślę, że do niego nie wrócę, dlatego że on jest jednak e, za mało kryjący. Chociaż ja nie mam jakoś bardzo dużo do ukrycia na tej mojej twarzy, ale mimo wszystko jest mało kryjący i przyznam się szczerze, im dłużej go używałam, tym byłam bardziej przekonana o tym, że on jednak nie utrzymuje się zbyt długo na twarzy, a to nie było fajne. Także na pewno do Bourjois Healthy Mix nie wrócę i na pewno też nie wrócę do True Match z L'Oreala. Nie wiem, czy, czym było to spowodowane, miałam akurat go w numerze dwa N Vanilla, e, czy miałam ten kolor źle dobrany, ale jednak nie do końca, e, mimo tego, że ten kolor może nie był taki zły, ale nie do końca podobało mi się jakby wykończenie na twarzy tego podkładu, dlatego też do niego nie wrócę. I ostatnie opakowanie po podkładzie to jest podkład kryjąco-witalizujący A A Vegan. Ja ten podkład też dostałam w prezencie, miałam go w numerze sto trzy Light Beige. I to był rewelacyjny podkład. Jak się domyślam, nie kosztował nawet dziesięć złotych, więc myślę, że do tego i do tego z Lirene chętnie wrócę za jakiś czas. Mimo tego, że używam teraz naprawdę zupełnie innych kosmetyków, ale to było naprawdę, to był naprawdę bardzo dobry podkład, szczególnie dlatego, że on się bardzo dobrze utrzymywał na twarzy i ładnie zakrywał właśnie różnego rodzaju e, przede wszystkim przebarwienia. Zużyłam również e, Liquid Camouflage z, z Lovely. Ja miałam go w numerze Sand zero dwa. Oczywiście mam kolejne opakowanie i uważam, że to jest jeden z lepszych, takich tańszych, drogeryjnych korektorów. Absolutnie nie przeszkadza mi ta, ten ogromny aplikator, wręcz przeciwnie, bardzo go lubię. Zużyłam też dwa produkty do ust i cóż to jest? To jest chyba Maybelline i to jest um, Bar to Be Bold sześćset dwa numer. To była taka pomadka w bardzo takim, powiedziałabym, jasnym, wręcz beżowym kolorze. Dzisiaj chyba bym nie kupiła takiego koloru, ale pomadka była jak najbardziej ok. Nie wiem, czy one są w ogóle jeszcze w sprzedaży i słuchajcie, znalazłam coś i wykończyłam, mimo tego, że nie wiem, czy to w ogóle było jeszcze, jeszcze to było w ogóle, nie wiem, dobre, jeśli chodzi o datę. Essence Stay With Me Long Lasting Lip Gloss. E, to było jedno z moich ukochanych pierwszych błyszczyków, które e, kupowałam właśnie z Essence.
To było naprawdę coś niesamowitego, dlatego że dawało na ustach taką ładną, e, różową, powiedziałabym landrynkową poświatę, co mi się bardzo podobało. Zostały mi jeszcze dwa puste opakowania po tuszach do rzęs. E, niewielka próbka tuszu do rzęs marki Collistar. Bardzo dobry tusz do rzęs z taką klasyczną silikonową szczoteczką, świetnie wyczes-, wyczesującą rzęsy. Myślę, że mogłabym się skusić na pełnowymiarowy produkt, bo naprawdę tusz był świetny. Natomiast na samym końcu pokażę Wam hit nad hitami, jeśli chodzi o tusze do rzęs. Zapewne ten tusz znajdzie się również w ulubieńcach kosmetyków do makijażu, które dla Was w najbliższym czasie nagram. To jest maskara marki Estée Lauder z ogromną, dużą, klasyczną szczotką, świetnie wyczesującą rzęsy. Naprawdę jest to jeden z lepszych tuszy, jaki do tej pory miałam, mimo tego, że mam w swojej toaletce jeszcze inne tusze do rzęs, to, to jest chyba już moje trzecie opakowanie i naprawdę ten tusz sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Także kochani, jeśli chodzi o projekt DENKO, to byłoby wszystko. Pamiętajcie, że jeśli zużywacie jakieś opakowanie, to taka zakrętka też nadaje się do tego ogólnego zbioru tych nakrętek, które są przeznaczane na szczytny cel, dlatego też zanim ja wyrzucę puste opakowania po kosmetykach, to oddzielę je właśnie od tych pokrywek, które dołączę właśnie do nakrętek. Myślę, że się komuś na pewno przydadzą. Jeśli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo miło, czekam również na Wasze komentarze. A dziś serdecznie dziękuję Wam już za oglądanie i oczywiście zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Pozdrawiam.